Witam Was serdecznie. Jeszcze na marginesie dzisiaj w filmie wspomnianego Tradera dwadzieścia jeden. Taka myśl mi przyszła do głowy, bo on tam mówi w tym swoim krótkim, agresywnym szorcie o tym, że my zombie, że ludzie odbierają tą papkę medialną i że są zombie, bo nie są gotowi do przyjęcia tej prawdziwej, jedynej, pra- uprawnionej prawdy z rąk tej alt-prawicy, tych wszystkich koryfeuszy uniwersum, Konfederacji i temu podobnych wolnościowców i rynkowców i tak dalej. I tutaj moje takie przemyślenia na temat tego, skąd ta skąd to zombie, to hasło mogłoby się wziąć i czemu ludzie tak właśnie w myśl tradera bezmyślnie konsumują. Oczywiście to jest właśnie pułapka, jaka wiąże się z wygłaszaniem takich krótkich, wyrazistych stwierdzeń, czy też teorii, czy też te hipotez. No bo teza to jest coś tak w stu procentach potwierdzonego, hipoteza no to jest bardziej subiektywna opinia albo jakiś domysł. No i właśnie tutaj wolałbym trzymać się słowa hipoteza w tym wypadku. No i właśnie moje, y, moje domysły na temat tego, dlaczego właśnie możemy być tymi y, zombie, bo tam jeszcze pada coś takiego, że jeżeli my uruchomimy tam y, dochód podstawowy i prawda, gwarantowany, ten bezwarunkowy, no to ta liczba tych zombiaków, tych, którzy ślepo słuchają, wzrośnie. No i tutaj druga refleksja będzie na temat właśnie tego, jak wygląda nasze życie, jak wygląda nasz dzień, nasz plan dnia i dlaczego jest tak, jak jest, czyli jest nie najlepiej z paroma kwestiami. No i właśnie przechodzę już do rzeczy. Mamy taką sytuację niestety i każdy, kto gdzieś tam pracuje, czy to na siebie, czy to na rodzinę, czy to gdzieś tam, prawda, na y, jakimś stanowisku bardziej lub mniej poważnym, no to zgodzi się zapewne z tym, że w ciągu dnia y, jakby natłok obowiązków, nie tyle wynikających z pracy zarobkowej, co po prostu z takiej codziennej y, y, krzątaniny, no po prostu nie pozwala nam często właśnie jakby na jakiś taki wysiłek intelektualny, na aktywność intelektualną. No i jest to w zupełności zrozumiałe, no jak ma się powiedzmy dwójkę małych dzieci na nie za wielkim metrażu, no bo polskie mieszkanie sześćdziesięciometrowe, taki standard, no to nie pozwala, żeby tam mieć dostatecznie dużo takiego Lebensraumu, jak to się mówi, żeby właśnie, żeby właśnie mieć takie poczucie, że jest przestrzeń do jakichś takich, nie wiem, analiz i przemyśleń, yy, używania umysłu na jakąś tam większą skalę. Po prostu my jesteśmy yy, przegonieni i w, i no, w dobie internetu jesteśmy strasznie przebodźcowani. Ja wiem, że to jest dosyć takie oczywiste stwierdzenie, no ale też nazwa kanału zobowiązuje, prawda? <laughs> Co tu dużo mówić, no. I jesteśmy mega niesamowicie przebodźcowani, jesteśmy po prostu e, przerobieni e, i e, nawet jeżeli nasza praca taka sama w sobie nie jest zbyt wymagająca i zbyt stresująca, to niemniej jednak po przyjściu do domu no często tej pary tego czasu nam brakuje, bo jeżeli zajmiemy się czytaniem, dajmy na to jakiejś grubaśnej książki albo yy, za długo zaczniemy sobie scrollować internet, bo tam znajdziemy coś ciekawego, no to wtedy okazuje się, że mamy gacie niepos- gary niepomyte, gacie niewyprane, a na jutro trzeba się do roboty znowu przygotować, zrobić sobie, nie wiem, lunchboxa, yy, jakieś tam podstawowe rzeczy ogarnąć, trzeba umyć siebie, dzieciaki, yy, wyprawić do szkoły i tak dalej. Więc no generalnie no jesteśmy w takim trochę kieracie codzienności i to nie jest li tylko, i to nie jest li tylko jakiś taki bon mot, ale faktycznie każdy, kto ma rodzinę, kto już prowadzi samodzielne gospodarstwo domowe, ten to z pewnością jest w stanie w dużej mierze potwierdzić. To też nie ma się co dziwić, że wieczorem tam powiedzmy o godzinie dwudziestej czy dwudziestej pierwszej, jak już masz trochę tego czasu, odpalasz ten swój ekran L C D i tam oglądasz ten T V N, czy w Polsacie, czy w T V P, co tam kto woli, e, jakiś program, no to nie chce ci się za bardzo o tym jakby rozkminiać i, i kombinować i, i szukać tego. I tutaj jest właśnie taki komentarz, skąd się to może brać. I tutaj dochodzimy do drugiego zagadnienia, czyli tam psioczenie na dochód podstawowy, że jak będzie dochód podstawowy, to już ludzie całkiem pójdą w ten przekaz, będzie siedemdziesiąt procent takich baranów, którzy tylko będą słuchać, jak to nic nie trzeba robić i nie trzeba się starać. Tutaj odwołuję do mojego drugiego filmu na kanale i, i tam twierdzenia, wiem, że film jest trochę długi, ale twierdzenia, że no po prostu y, turboprawica uwielbia y, stratyfikowanie ludzi i taki, taką, taki darwinizm wręcz społeczny, że jak y, nie jesteś przedsiębiorcą, to generalnie no pies ci mordę lizał, tak? No i to jest to, to jest ten sam mindset. A ja wam powiem coś innego. Chodzi o to, że ten dochód podstawowy, socjalizm to ustrój socjalistyczny w Polsce i w krajach ościennych pokazał i pokazała to też pandemia, lockdowny, że no jak się nie wytwarza, jak się gospodarka nie kręci, to i z powietrza, jak to się mówi, bata nie ukręcisz. No nie chcę tu używać brzydszego słowa, które jest oryginalnie, ale no z niczego nic się nie ukręci i jakiś tam, prawda, yy, zarobek, yy, dochód firmy, czy też przedsiębiorstwa państwowe, czy prywatne muszą generować, żeby wszyscy mieli yy, jak największe yy, pole, żeby sobie uszczknąć z tego tortu poprzez jakąś tam, prawda, politykę społeczną, znienawidzone na prawicy słowo redystrybucję i, i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam, że jeżeli nie doszłoby do jakiegoś w ogóle całkowitego przeformatowania myślenia ekonomii, nie wiem, w jaki sposób by się to w ogóle miało dokonać, no to ten dochód podstawowy to jest bójda i to jest kolejne straszenie, tak jak straszą się grupą Bilderberg albo Klausem Schwabem, albo nie wiem, czym tam jeszcze straszą na prawicy w chwili obecnej, o robaczkami. O robaczkach też będzie fajny film, bo też fajny misio się wypowiadał, więc też jest fajny materiał do skomentowania, ale to za chwilę, czy tam może trochę później. Ale wracając, no jak mamy ten dochód podstawowy, to ja śmiem twierdzić odwrotnie. Gdyby był dochód podstawowy i ludzie nie musieliby, e, prawda, latać za pieniądzem, e, tylko mogliby więcej czasu poświęcić na jakieś tam, e, prawda, zajmowanie się sobą i swoimi zainteresowaniami i no generalnie spędzaniem czasu z bliskimi, z rodziną, ze znajomymi, no to wtedy mają więcej czasu na taki rozwój intelektualny i teoretycznie są, byliby mniej podatni na właśnie takie bezrefleksyjne przyjmowane, przyjmowanie rozmaitych treści. I więc tutaj ja bym zaryzykował stwierdzenie, że jest odwrotnie, niż chciałby pan trader to widzieć, bo pan trader jest gdzieś tam zafiksowany, on oczywiście Zarabia sobie w domku w sposób pasywny, zapewne z jakichś tam ulokowanych akcji i tak dalej. I, i twierdzi, że jak to się wszystko podatkuje, że to jest, jest złodziejstwo i, i to jest generalnie jego pieniądz, jego dola, jego krwawica i państwo nie powinno mieć nic do tego. I to jest to, co mówiłem poprzednio, że oni zawsze twierdzą, ci prawicowcy i wolnorynkowcy, że świat nie zajmuje się niczym innym jak budowaniem spisku, który ma na celu e, jakby złamanie drogi do dobrobytu takim jak on, prawda, przedsiębiorcą, gdzie on tak naprawdę można powiedzieć tak po komunistycznemu jest spekulantem, nie? No to po prostu. No. Gość nic nie wytwarza, nie ma, nie ma firmy, która, nie wiem, tam robi guziki, buty, nie wiem, sprzedaje oprogramowanie I T albo co się, na czym się w dzisiejszych czasach zarabia kasę. Tylko on ma jakieś akcje, no jest traderem po prostu, tak? Inwestuje jakieś tam złoto, bitcoiny, cholera wie co i, i on tutaj wielki pan przedsiębiorca, wielki pokrzywdzony. No ja uważam, że właśnie byłoby odwrotnie, że ludzie mm, mieliby więcej czasu dla siebie i mieliby więcej czasu na takie jakieś refleksje i, i, i przemyślenia. Z tym, że mm, no o co chodzi, że no uważam, że w dzisiejszych warunkach taki dochód podstawowy, no taki postulat jest niemożliwy w ogóle do spełnienia. Jest to gdzieś tam na wąskich grupach społeczeństwa w Finlandii czy Brazylii to było testowane. Tam do końca chyba aż to tak nie wyszło, jak się spodziewano. Chociaż to bym musiał sprawdzić, to powiem wam szczerze, że nie wiem, są różne, widziałem różne zdania na ten temat, musiałbym to zgłębić. Nie jest to też celem filmu, ale samo to jest y, właśnie ciekawe, że no, jak oni właśnie brną w tą manipulację, że kurczę, no już jakby, że dochód podstawowy to będzie jak zakony, będą takie homo sovieticusy, które będą se siedzieć i, i se będą, yy, prawda, chłonąć tą komunistyczną, beznadziejną propagandę. Tymczasem, no jakby pan trader trochę sobie poczytał wspomnień z czasów słusznie minionego ustroju, to by się dowiedział, że y, życie takie intelektualne na bardzo prywatnym, podstawowym poziomie miało się bardzo dobrze. Ludzie bardzo dużo książek czytali. No może dlatego, że też nie było innych mediów, no ale czytelnictwo było na bardzo wysokim poziomie. Ludzie sięgali po ambitne w miarę treści.
I bardzo żywe były jakieś takie chęć do stowarzyszania się. Stąd się brały potem te wszystkie kółka opozycyjne, które się tworzyły na początku na małą, potem na coraz to większą skalę. Pan trader by o tym wiedział, gdyby trochę poczytał sobie o Związku Radzieckim, jak to było, że z jednej strony była ta komunistyczna propaganda, z drugiej strony czytało się książki na metry, jakieś kryminały, powieści jakieś obyczajowe i tak dalej, i tak dalej. I podejrzewam, że gdyby nie było w komunie takiej cenzury, jaka była i jedynej, prawda, jedynego źródła informacji yy, pod egidą partyjną, to, to życie intelektualne to by tam aż iskrzyło, bo i też na co ludzie kładli yy, nacisk yy, w takim socjalizmie czy wczesnej postkomunie, można powiedzieć, to socjolodzy robili takie badania, robione są one regularnie. Ja na studiach miałem takie zajęcia, gdzie było mówione, że właśnie <clears throat> jeszcze w latach dziewięćdziesiątych to ludzie patrzyli na status społeczny danego osobnika, na jego poziom wykształcenia, na to, co on się tam będzie, na to, czym on się tam będzie zajmował, na to, czym on się zajmuje. No, generalnie to, co sobą prezentuje, a kasa to dopiero było, ile kto zarabia, to tam była dopiero trzecia, czy tam czwarta nawet pozycja, czy piąta. Już teraz nie pomnę. Wiem, że bardzo wysoko było wśród wartości właśnie wykształcenie, rodzina, tam jakaś samorealizacja. A dzisiaj jesteśmy co? To wtedy był dwa tysiące jedenasty rok, ale myślę, że dzisiaj jest jeszcze bardziej to pogłębione, że kasa, misiu, kasa się liczy i kasa przede wszystkim. I to jest ziszczenie mokrego snu panów wolnorynkowców, prawicowców, panów traderów i tak dalej. Więc sądzę, że gdyby istniały warunki, gdzie rynek pracy byłby mniej taki opresyjny i gdyby nie było takiej sytuacji, że byt mój i mojej rodziny zależy od konstelacji na linii mojej kierownictwo i współpracownicy, że ktoś mnie może tam gdzieś powiedzieć o mnie złe słowo i kierownik na mnie będzie krzywo patrzył i na przykład w zeszłym miesiącu dostałem premię, a teraz nie dostanę premii, bo, bo nie, bo coś tam się wydarzyło albo się nie wydarzyło. No to uważam, że gdyby to było na takim poziomie, że ja bym sobie po prostu mógł gdzieś czerpać jakieś dochody albo dostawałbym jakiś dodatek do pensji, który mi stabilizuje życie, no to uważam, że warunki do rozwoju życia społecznego, rodzinnego, takiego intelektualnego na bardzo podstawowym poziomie byłyby super. I byłoby to o wiele bardziej jakby takie ożywcze w dzisiejszych czasach. I też przychodzi mi na myśl, wiem, że film już miał się kończyć, to nie jest zaplanowany na długą wypowiedź, ale przypomina mi się, kiedyś czytałem o Szwecji jakiś taki reportaż i właśnie tam padło fajne zdanie, Yy, a propos pralni, bo Szwedzi chodzą do pralni. No i właśnie yy, yy, powstał tam w latach pięćdziesiątych jakiś taki socjalistyczny rząd tam. No generalnie rządzą socjaliści, więc nie ma co się rozwodzić, kto tam był premierem. W każdym razie założenia tego rządu po wojnie były takie, że każdy Szwed ma mieć dostęp do pralni i ma mieć dostęp do restauracji, żeby go uwolnić od konieczności gotowania jedzenia ciągle codziennie dla całej rodziny i od robienia prania, no bo wiadomo, lata pięćdziesiąte to jeszcze pralki automatyczne tak były o tyle, o ile dostępne i, i no, głównie to pranie odbywało się metodą ręczną, co było no niesamowicie wręcz uciążliwe. No nie wyobrażam sobie w dzisiejszych warunkach żyć i musieć robić pranie ręczne. Masakra musiałaby to być. No i zobaczcie, to są takie priorytety, które państwo sobie założyło. Co musi mieć obywatel, żeby on, jemu podnieść wydajnie, wydatnie komfort życia? Tak? I zobaczcie, nie chodzi już nawet o dochód podstawowy, ale chodzi o to, żeby państwo miało jakiś taki pomysł, taką ideę fix, jak poprzez swoje działania promowanie pewnych, nie wiem, sektorów gospodarki, pewnych sektorów usług, pewnego jakiegoś takiego myślenia o społeczeństwie, jak podnieść właśnie ten codzienny poziom zwykłego funkcjonowania. Tymczasem u nas pralni, no wiem, że to są takie dwa dosyć banalne przykłady, ale zastanówcie się nad tym. Tymczasem u nas pralni prawie w ogóle nie ma, w mniejszych czy to większych miastach. Restauracje są dla większości Polaków no jednak dosyć drogie. Nawet powiem wam, mam tutaj bar mleczny nieopodal, dosłownie może dwieście pięćdziesiąt metrów. No jak ja bym miał codziennie w tym barze mlecznym się stołować, no to ja dziękuję bardzo, nie? trzydzieści złotych za obiadek, ziemniaczki, kotlecik i suróweczka. Ja wiem, że inflacja, ceny i tak dalej, ale no widzicie, i człowiek, no nawet gdyby, jak nie chce, no to musi sobie ten obiad samemu od czasu do czasu obsztalować, bo tak to by już mu niewiele tej pensji zostało. No i to jest, powiem szczerze, mi się wydaje, doty- dotyczy większości Polaków, tak? A, a gdyby tak nasze państwo, nasze rząd, nasi rządzący, zamiast właśnie wywalać te jakieś yy, pieniądze na laptopy dla dzieci, czy na jakieś tam trzysta plus, czy babcia plus, czy pięćset plus, mieszkanie plus, to powinni właśnie promować yy, pewnego rodzaju takie społeczne programy szeroko zakrojone, które by mogły spowodować gdzieś tam w dłuższej perspektywie polepszenie się komfortu życia yy, rodzin. Ja nie mówię, że pięćset plus jest złe, bo ono jest akurat chyba najbardziej dobroczynnie się przyczyniło dla po prostu mm, różnego rodzaju rodzin, yy, gorzej zwłaszcza uposażonych. Ale no, brakuje w tym wszystkim takiej wizji, takiego pomysłu i fajnie by było, gdyby pojawił się ktoś taki, kto taki pomysł będzie miał i warto się zastanawiać, jakie pomysły można by w tym kierunku wdrażać, a nie słuchać, prawda, gościa typu Trader, czy typu wspomniany przeze mnie tytan intelektu, jakim jest Cejrowski. Z tym przesłaniem Was pozostawiam, trzymajcie się, cześć.